Dzisiaj chcielibyśmy Państwu zaprezentować funkcję automatycznego wydruku biletów na kasie, która zdecydowanie wyróżnia system Novitus Billeterka na tle innych rozwiązań. Dzięki niej możemy bezpośrednio z systemu sprzedawać bilety miesięczne pojedynczemu pasażerowi lub grupie pasażerów. Co ważne, jedna kasa potrafi pracować w trybie kasy autobusowej lub po odpowiednim przełączeniu w trybie kasy dworcowej. W tym krótkim filmiku pokażę, jak działa ta funkcja. Z prawej strony ekranu widoczny jest ekran kasy, natomiast z lewej system Novitus Billeterka. Zacznijmy od kasy. Jesteśmy w tym momencie w oknie sprzedaży biletów i chcemy uruchomić tryb kasy dworcowej. Zrobimy to w prosty sposób, wchodząc w menu, Administracja, Ustawienia, Kasa dworcowa. Mamy do dyspozycji dwa tryby. Ręczny, gdzie dla celów kontrolnych sami akceptujemy wydruk biletu, lub automatyczny, gdzie bilet sam się fiskalizuje. Zobaczmy, jak to działa. Uruchomimy najpierw tryb ręczny i wykonamy pojedynczą sprzedaż biletu. W systemie wchodzimy w zakładkę Klienci miesięczne, a następnie szukamy klienta, któremu chcemy sprzedać bilet. Wchodzimy w zamówienia i klikamy w ikonkę drukarki przy zamówieniu. Otwiera się okienko, gdzie określamy miesiąc, formę płatności oraz kasę i wciskamy drukuj. Zamówienie automatycznie zostaje wysłane do kasy. W trybie ręcznym możemy w nie wejść albo z tej pozycji je wydrukować lub anulować. Jeżeli jesteśmy w trybie automatycznym, bilet od razu się wydrukuje. Pokażę, jak to działa. Przy okazji zaprezentuję, jak za pomocą tej funkcji wystawić bilet wielu pasażerom. Zobaczcie, jakie to łatwe. W zakładce Klienci miesięczne wybieramy grupę klientów, dla których chcemy wystawić bilety. Możemy użyć filtra, na przykład klienci, którzy mają bilet w tym miesiącu, ale nie mają w następnym. Widzimy, że jest ich 42. Zaznaczamy wszystkich 42 pasażerów, następnie wchodzimy w operacje grupowe i wciskamy drukuj bilety na kasie. Wybieramy miesiąc, formę płatności oraz kasę i wciskamy drukuj. W tym momencie 42 zamówienia zostają wysłane do kasy i automatycznie się fiskalizują. Co ciekawe, jeżeli mamy uruchomioną funkcję e-bilet, to nie musi on się nawet drukować. Jego fiskalizacja nastąpi w tle, a sam bilet zostanie automatycznie wysłany klientowi na maila lub na telefon do aplikacji e-Paragony. Ta funkcjonalność obsługuje również sklep internetowy i pozwala na całkowicie bezobsługową sprzedaż biletów.
W konfiguracji sklepu internetowego należy wybrać kasę do wydruku biletów zakupionych w sklepie online, a wtedy bilet zakupiony przez klienta zostanie automatycznie wysłany na kasę. Przechodzę do sklepu, gdzie chcę kupić bilet. Skorzystam z opcji Posiadam numer pasażera lub numer biletu. Wpisuję numer zamówienia, telefon, wybieram miesiąc, zaznaczam zgody, zamawiam i opłacam bilet. Proszę zwrócić uwagę, że bilet automatycznie został wysłany na kasę i zafiskalizowany, a ja otrzymałem bilet w postaci PNG na maila. To tylko kilka możliwości systemu Novitus Billeterka. Zachęcamy wszystkich do zapoznania się z naszą ofertą i śledzenia wprowadzonych nowości.